I ja siemanko, z tej strony mister. Miks. O, i jak widać, jesteśmy w grze mister. Morderi, czyli mamy tutaj szeryfa, mordercę, no i niewinną osobę. Jak widać, w tej rundzie morderca wygrał. Tak? Jak widać, mam bardzo ładną koszulkę, jestem prawie cały czarny. Tu mamy osobę, która bardzo dziwnie się zachowuje. Jak na razie mamy tu... O, tu mamy boomboxy, takie różne rzeczy. Mamy tu oczywiście skrzyneczki. Oczywiście mi się nie pokazuje. Mamy w shop. No i już ktoś wybrał mapę. Uwaga, kim będziemy? Kim będziemy? Jesteśmy niewinną osobą. Dlatego idziemy sobie tu i musimy zbierać pieniążki. A, dobra, myślałem, że to jest to. O! Boję się tego typa. O nie, nie. Proszę mi się... Ludzie mają bardzo duże lagi. O! Myślałem, że gościu jest mordercą, ale jednak nie. Ach, Boże, cofnąłem się. Nie, pomocy. O nie, tu jest... O nie! Dziewczyno! Powiem wam, że się ich boję. Nie wiem, kto jest mordercą. Niestety nie wiem, kto jest mordercą. Halo, pomocy. Myślałem, że to dziewczyna. Aha. Dobra, to może ja stąd wyjdę? Idziemy dalej. Zbierać kasę. Dobrze, pieniążki, pieniążki, moje pieniążki. Więcej kaski. Ui. Czy ona jest mordercą? Się jej boję. Boję się jej. Ja myślę, że ten rycerz jest mordercą. Albo ta dziewczyna. Bo oni tak podejrzanie za mną chodzą. Dlatego wolę się trzymać od nich.
I pewnie tu wejdzie i mnie załatwi. Nie. Ej, widziałem tą dziewczynę, co tu przed sekundą szła. Boziu. <gasps> Jak się wystraszyłem. Ale winner! Czyli szeryf zabił mordercę. Pistoletem. O! Mordercą była ta dziewczyna. Wiedziałem, wiedziałem. A ona była szeryfem, dobra. Mamy tutaj gościa z pięknymi okularkami. Dobra. Widać, mamy tu obcokrajowców. Tutaj chyba któreś... O, ta jest z Polski. To jest Polaczka. Ja już widzę po oczach. To jest polski Polak. Naprawdę wy tak będziecie strzelać? Dobra. Malutkie laczki. Jak widać, mamy 120 pieniążków. O, kim będziemy? <gasps> Jest moja chwała. Jestem tym kimś. Chodź tu! Ej, nie załatwiłem jej. Halo, chcę cię ciachnąć. No chcę cię ciachnąć, nie mogę cię... Dobra, super. Halo? To jest za dużo osób. Dobra. Dobra. Nie no, będę udawał, że jestem zwykłym, niewinnym człowiekiem. Co jest? Przecież ja byłem w ogóle w innym miejscu od niej.
Ona była szeryfem.
Ale lagi! Ja byłem totalnie w innym miejscu. Ale chociaż raz byłem mordercą. Dlaczego Polaczka mnie zabiła? Ty zła Polaczko. Nie, to nie była ona. Gdzie ona jest? Pewnie wyszła z serwera. No i znowu morderca. Nie, niewinny.
A jak ona
Gościu. Ale fajne. Nie, on jest mordercą na stówę.
O! Gościu, jak jesteś mordercą i mnie zabijesz. Dobra. <gasps> Ale Lamborghini! Fura nie siada! Lamborghini! Dobra. Cyk. Miniaturka. Przy moim superwozie. To jest na stówę skrytka jakiegoś bandyty. O. Nie gadaj, że ja stąd wyszłem. O nie, to nie jest chyba to. Wow! Gdzie ja jestem? Dobra. Pozbieram sobie szybko. No, szybciorku. Nie mów, że ty jesteś morderczyni. On jest na stówę mordercą, bo tak dziwnie trzyma ręce. Ej, tu gościu nie... A nie, ma nogi. A. Aha. Aha, dobra. O! A, to są te wenty. O, to szeryfka! Kolejne tajne wenty. O. Weszłem do kibla i wyszłem z kibla. Dobra, jak widać, instant napolitański musi ten szukać. Gdzie jest ten szeryf, którego widziałem? Ja już się pogubiłem. Halo. O, jest szeryf. Szeryfie, nie zabijaj mnie. Ona była. Ona nas dwóch naraz zabiła? Co? Jak to możliwe? Halo? A to on był. Dobra. Ja no, nie mówię.
Ui. Dobrze, jak się zacznie kolejna rundka, to wtedy zaczniemy grać. Dobrze, już jesteśmy w grze. Jak widać, jakieś dziwne światło tu miga. To jest kolejna inna mapa. O, pieniążków więcej ślad. Niestety nie jestem ani mordercą, ani szeryfem. Jestem znowu niewinnym człowiekiem. I w tym jest problem. Kto jest mordercą? O, a ja tu mam tajną kryjówkę, o której żaden morderca nie wie. Cyk, cyk. Sektor A podzielony na sektory B. O nie! Się jej boję. <gasps> Jak szybko! Tak na starcie mnie załatwiła? Boziusiu. Neapolitańczyk tańczy, tańczy, nie polej. Neapolitańczyk. Dobrze. Na dzisiaj kończymy ten odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie i piszcie w komentarzach, czy chcecie kolejne odcinki z Robloxa. Hej!